W niezwykłej scenerii zamku Międzylesie zorganizowana została Regionalna Konferencja Historyczna. Wydarzenie przyciągnęło miłośników historii i pasjonatów lokalnych dziejów.
Regionalna Konferencja Historyczna jest drugim wydarzeniem dotyczącym historii naszego regionu, ziemi kłodzkiej, powiatu kłodzkiego, które organizujemy w tym roku. Jest ona poniekąd kontynuacją wiosennego projektu Forum Młodych Pasjonatów Historii Regionu. Tym razem tutaj, w Zamku Międzylesiu, skupiamy się przede wszystkim na terenach najbliższych do naszej lokalizacji, czyli dotyczących historii Międzylesia w różnych obszarach czasu. Tak jak poprzednim razem chcemy przekazać informacje, które pasjonaci danego regionu pozyskują, przekopując archiwalne księgi, przeszukując dokumenty i sprawić, aby historie naszych przodków, historie mieszkańców tego regionu nie zostały zapomniane.
Brałam wcześniej udział w Forum Młodych Pasjonatów Historii Regionu w Kłodzku wcześniej w tym roku i bardzo spodobało mi się to wydarzenie. Bardzo spodobał mi się sam format oraz, no szczerze mówiąc, udało mi się nawiązać personalne relacje z uczestnikami, z organizatorami, więc słysząc, że jest możliwość wzięcia udziału w kolejnej konferencji robioną przez tych samych organizatorów, stwierdziłam, że jak najbardziej muszę tam być, zwłaszcza że moja organizacja zarówno w tamtej, w tamtym przypadku, jak i w tym przypadku, to znaczy Dziejokon, że tak powiem, współpracuje z całym wydarzeniem i my też trochę pomagamy organizacyjnie, medialnie, więc jest to dodatkowa okazja, żeby móc wziąć udział w czymś, co uważam, że jest bardzo wartościowym i bardzo fajnym wydarzeniem.
Podczas wydarzenia uczestnicy mieli okazję wysłuchać sześciu fascynujących prelekcji, a między panelami był czas na rozmowy i inspirujące dyskusje.
Poprowadziłem panel na temat starej księgi z Dusznik, która została mi podarowana. Księga dotyczyła bractwa, które znajdowało się, jak już mówię, w Dusznikach Zdrój. Sam panel był jako swojego rodzaju sposobem, jak się prowadzi analizę takiego źródła historycznego, sama prezentacja też księgi, sposobu na przykład tłumaczenia poszczególnych fragmentów i też na przykład w jakich miejscach poszukiwać informacji na temat takich ksiąg.
Jak znaleźć swoich przodków w internecie? Uważam, że temat troszeczkę odbiega od konferencji w, w sensie regiona, regionu, bo poruszamy tutaj głównie kwestie regionalne, ale tak szczerze ta genealogia jest bardzo mocno związana z tym regionem. Przybyliśmy z różnych stron i warto to badać. Mi się najprzyjemniej korzysta z skanoteki i geneteki. Tam najłatwiej odnaleźć metryki swoich przodków no, z odległych lat, czasem nawet do szesnastego wieku. Natomiast jeśli chodzi o takie archiwalia, no to bardzo dobrze na przykład y, współgra system Szukaj w archiwach.
Bardzo się cieszę, że zostałam ponownie zaproszona na konferencję Młodych Historyków.
Dzisiaj w Międzylesiu podejmę temat chyba bardzo mi szczególny i bliski, czyli wież mieszkalno-obronnych na ziemi kłodzkiej wieku czternastego i piętnastego. Skupię się na czterech: w Bystrzycy Kłodzkiej, w Międzylesiu, w Starej Łomnicy oraz w Żelaźnie. Stara Łomnica też będzie ciekawa, ponieważ zaprezentuje makietę, która obecnie jest w Muzeum Filumenistycznym w Bystrzycy Kłodzkiej, a którą można otworzyć i do wieży zajrzeć. Jest to nie lada gratka, ponieważ do wież mieszkalno-obronnych ciężko się dostać, bo są w rękach prywatnych, a poznać ich funkcjonalność, obronność, cechy reprezentacyjne jest czymś chyba niesamowitym, no, bo ta historia wciąż jest wokół nas.
Zwieńczeniem konferencji była debata historyczna i nocne zwiedzanie zamku.